Tak jak na pewno wie cała Polonia i w ogóle, to jest tego roku sto trzydziesta Parada Konstytucji trzeciego Maja i dwieście trzydzieści lat podpisania Konstytucji. Także dla nas, Polaków, powinnibyśmy, powinni żeśmy być bardzo dumni z tego, że jesteśmy Polakami, żebyśmy się właśnie chociaż raz w roku tak pokazali jako jedna duża Polonia, a jest nas tu bardzo dużo w Chicago i nie możemy się wstydzić swoich korzeni, skąd pochodzimy. Wiem, że większość nas jest już jako drugie obywatelstwo amerykańskie, ale nie możemy swojego serca puścić tego, że jesteśmy Polakami, gdzie żeśmy się urodzili, przyjechaliśmy tutaj i jesteśmy razem i tworzymy tak zwaną jedną wspólną rodzinę. I powinni żeśmy być dumni z tego, że za parę dni będziemy właśnie czcić Konstytucję trzeciego Maja tutaj na ziemi Waszyngtona w Chicago. Kiedy przyjechałem w siedemdziesiątym drugim roku jako młody chłopak, no bo młody, nie młody, dwadzieścia pięć lat, ale jeszcze młody i ten patriotyzm został mi w sercu do dzisiaj. Kiedy wstąpiłem i zarejestrowałem, bo, Związek, bo to wszystko się dzieje przy Związku Klubów Polskich. To się właśnie zaczęło w Narodowym Związku Polskim, a później przeszło to w Związku Klubów Polskich. Kiedy zarejestrowałem swój klub Przyjaciół Ziemi Ropczyckiej, bo chodzę z Podkarpacia, wtedy ten, to już dwadzieścia siedem lat minęło, ten patriotyzm odżył jeszcze więcej, bo ten klub już mam zrzeszony w Związkach Klubów Polskich, a przy Związkach Klubów Polskich są właśnie te komitety. Komitet Parady Konstytucji trzeciego Maja, Komitet Wyboru Królowej Parady, Komitet Opieki nad Pomnikiem Katyńskim i Tablicą Smoleńską, budowa pomnika katyńskiego. To wszystko się działo tutaj właśnie w naszej organizacji Związku Klubów Polskich. A ta nasza organizacja już ma wiele, wiele lat, bo kluby mamy, które są po sto osiemnaście lat mają. Także jest tradycja tych Związku Klubów Polskich i tą tradycję musimy pielęgnować. I właśnie to tutaj się zaczęło jeszcze za prezesa Ocytki, tak jak wcześniej pan y, Dobrzycki powiedział, że to wszystko się tu zaczęło i kontynuujemy. I mam nadzieję, że tego roku nie może być parada taką, jak zawsze przeżywaliśmy, wirtualna, tak jak zeszłego roku. Także jestem bardzo wdzięczny i dumny, tak mojej małżonce, tak całemu komitetowi, komitetowi Parady Konstytucji trzeciego Maja, tak samo i pani redaktor, bo jest pani związana z komitetem, że możemy takie coś zrobić, że ta Polonia będzie nas oglądać, że uczcimy to święto Konstytucji trzeciego Maja. Jestem niezmiernie wdzięczny całemu komitetowi, tak jak powiedziałem, i musimy wszystko dopiąć, żebyśmy rzeczywiście pokazali tą własną siłę, nie w centrum miasta, ale mam nadzieję, że będą nas wszyscy oglądać na Facebookach, wszędzie w tym. Także to jest dla nas, w naszym sercu to powinno zostać. Jest to bardzo duży, ogromny wysiłek i dużo pracy. Jeżeli by była normalna parada, kiedy odbywały się to w Śródmieściu, to parada się kończyła w maju, Czerwiec było podsumowanie tej parady, lipiec spotkanie i już my zaczynali plany na następny rok, żeby to wszystko już planować. Także komitet się spotykał i planowaliśmy z roku na rok, ale najwięcej pracy to już było tak pod koniec grudnia, styczeń, luty, marzec, kwiecień. To był ogromny wysiłek pracy komitetowi, całemu komitetu i w ogóle, żeby to wszystko przygotować. To jest bardzo dużo pracy. No i oczywiście zbieranie funduszy. No cóż dzisiaj możemy powiedzieć? Zawsze liczymy na Polonię, liczymy na te fundusze, którzy biorą udział w paradzie, na te donacje, które po prostu otrzymujemy, bo w miasto niestety liczy nas za każdy, za każde posunięcie się i musimy mieć pieniążki, żeby do miasta wszystko zapłacić. Ale dzięki Bogu na razie wszystko jest w dobrym kierunku. I teraz, tak jak powiedziałem pani redaktor, że nie będziemy w Śródmieściu, będziemy to celebrować właśnie wirtualnie. Jako prezes Związku Klubów Polskich mam przyjemność siedem lat organizować. Jestem głównym właśnie przewodniczącym Komitetu Parady i widzę to zaangażowanie i naprawdę cieszy mnie to, że możemy pokazać się, możemy pielęgnować to. Jestem zadowolony ze wszystkich po prostu szkół, przeważnie ta młodzież pokazuje się, te wszystkie nasze polskie biznesy, kościoły i w ogóle, ale mam naprawdę prośbę, żebyśmy się nie wstydzili, żebyśmy się pokazali większą siłę.